Jak motywować obojętnych milenialsów i z czego wynika ta ich obojętność? Czy spotkałeś się jako lider kiedyś z takim wyzwaniem, że millennials, młody pracownik był niezaangażowany, obojętny, e, reprezentował taką postawę, która mm, komunikowała tak naprawdę to nie mam ochoty, nie chce mi się wykonać tego zadania? Zapewne tak. Zazwyczaj to, że millennials reprezentuje taką postawę, wynika właśnie z tego, że nie mają poczucia wpływu i nie mają poczucia sensu w danym zadaniu. Dla nich bardzo ważne jest to, aby wiedzieli, po co to zadanie robią, jaka jest ta szersza perspektywa i aby poszukiwali takiego swojego indywidualnego sensu w tym konkretnym zadaniu.